Rozdział drugi. 29 czerwca 2425. Tymczasowe prezydenckie stanowisko dowodzenia. Toronto, Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, godzina 0018 EST. Koenig ponownie znalazł się w korytarzu. Widok częściowo zasłonięty był przez zmieniające się liczby oznaczające odległości. Kąty, poziomy energii oraz czerwony znak celowniczy sprzęgnięty z laserem Swayze'ego. Na drugim końcu korytarza lasery nie mogły sobie poradzić z barykadą. Grossman! Nobunaga! Krzyczał Swayze. Przytargajcie tu wreszcie dupę! Usmażyć drani! Koenig rozpoznał slangowy zwrot, którym Marines określali DP-80. Przenośne działo plazmowe używane jako broń wsparcia plutonu i zdolne do przebicia większości osłon pancernych. Swayze strzelał ze swojego karabinka laserowego, próbując dosięgnąć przeciwnika na barykadzie. Za jego plecami pojawiły się dwie opancerzone postacie, ustawiające trójnóg ciężkiej broni. Jeden z Marines został trafiony strumieniem plazmy, jego hełm wyparował, tak więc sierżant odciągnął ciało Grossmana na bok i zajął miejsce obok strzelca, podnosząc pokrywę i ciągnąc dźwignię przeładowania. Klepnął w ramię Nobunagę, sygnalizując gotowość do otwarcia ognia. Dajesz! Biało-niebieski płomień zabłysnął w powietrzu, oświetlając pociemniałe ze starości kamienie. Barykada eksplodowała, rozsiewając deszcz płynnego metalu, a schowane za nią opancerzone postacie uciekły lub pozostały na podłodze bez ruchu. Dupa wypaliła ponownie, tworząc dziurę w stalowych drzwiach znajdujących się za resztkami barykady. W chwilę potem Swayze już biegł, strzelając z biodra i wrzeszcząc: